Dzień dobry. Witam Was na lekcji Struktura płci i wieku. Dzisiaj będziemy rozmawiać o wieku Polaków, o tym, ilu Polaków w jakich przedziałach wiekowych mniej więcej liczebnie występuje, jakie są przyczyny tego i jakie są skutki takich faktów. Czyli będziemy omawiać tak zwaną piramidę wieku i płci. To jest taki specjalny wykres. Za chwilę Wam wszystko wytłumaczę. Przepiszcie sobie punkty, zastopujcie filmik, przepiszcie do zeszytu i pamiętajcie zrobić później z niego notatkę. Tak, czyli dzisiaj mówimy o średniej długości życia kobiet, o tej piramidzie, o y, skutkach starzenia się społeczeństwa. Czyli wszystko o ludności, o wieku y, i o y, tym, w jakich grupach jest ilu ludzi. Zaczynajmy, słuchajcie. Y, jeśli chodzi o to, czy jest w Polsce więcej kobiet czy mężczyzn, pewnie się może kiedyś nad tym zastanawialiście, to okazuje się, że jest przewaga kobiet. Przewaga kobiet tak ogólnie w całej populacji naszych rodaków przypada sto siedem kobiet na stu mężczyzn. Ale jeśli by rozpatrzył dokładnie, w jakich przedziałach wiekowych jest więcej kobiet, a w których jest więcej mężczyzn, to okaże się, że, zobaczcie na ten wykres, odpowiedź jest tutaj, że rodzi się w Polsce więcej chłopców statystycznie. Więc zobaczcie, w tych przedziałach wiekowych zero cztery, czyli tych malutkich dzieci, jest nieco więcej chłopców, tak? Czyli więcej tutaj widać chłopców. Ale ten stan rzeczy utrzymuje się tak przeciętnie do pięćdziesiątego roku życia przeciętnego Polaka, a powyżej zaczyna być przewaga już kobiet, czyli wśród sześćdziesięciolatków, siedemdziesięciolatków to już będzie duża przewaga kobiet nad mężczyznami, a jak tutaj widzicie stulatków, tutaj już jest <laughs> prawie trzy i pół raza więcej kobiet niż mężczyzn, czyli statystyczna babcia, jak będzie chciała sobie drugą połówkę szukać, no to ma dużo większy problem, tak, ponieważ już w tym wieku, w tej kategorii wiekowej przeważają kobiety. No a teraz zapytajmy, dlaczego tak jest? Jak to wyglądało na przełomie lat? Zobaczcie, tu macie drugi wykres, kobiety, mężczyźni, ich wiek na przełomie lat. Zobaczcie, ta statystyczna się nam troszeczkę podnosi, czyli żyją Polacy coraz dłużej, i kobiety, i mężczyźni. Mężczyźni już nawet gonią nieco kobiety. Ile statystycznie żyje kobieta, mężczyzna w Polsce? siedemdziesiąt cztery lata przeciętnie żyje mężczyzna, a osiemdziesiąt dwa lata kobieta. To są takie dane z dwa tysiące osiemnastego roku, tak? Czyli przeciętnie siedemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt dwa. Kobiety żyją dłużej.
A mężczyźni krócej, ale zobaczcie, jak to się zmieniało. Jeszcze w latach dziewięćdziesiątych to było dużo mniej, tak? Przeciętnie, zobaczcie, około dziesięciu lat mniej żyli, czyli stopniowo sytuacja ekonomiczna, materialna, społeczna podnosi się, poziom życia się polepsza i ta długość życia też jest dłuższa, tak? I u kobiet, i u mężczyzn. Tak jak wiecie, Polacy bardziej dbają o zdrowie, o swoją kondycję, o dietę i to wszystko przekłada się na długość życia. Częściej odwiedzają lekarzy, poprawia się ten ich status, więc mają na to pieniążki, wiedzą, że trzeba o to dbać, żeby dłużej żyć i to widać już w statystykach. No ale jeszcze wróćmy do tego, dlaczego kobiety żyją dłużej niż mężczyźni. Co na to może wpływać jeszcze dodatkowo, słuchajcie. Na pewno byście pomogli mi tutaj w tym, ale ja już tutaj króciutko Wam powiem, jakie są tego powody. Oczywiście mężczyźni mniej odwiedzają gabinety lekarskie, prowadzą mniej higieniczny tryb życia. I tu nie chodzi o to, czy się myją, czy nie, czy bardziej dbają o własne zdrowie, czyli czy mm, odpowiednio ćwiczą, czy dbają o kondycję, jaki prowadzą tryb życia, czy to jest taki kanapow-, tryb kanapowca, czy to jest tryb sportowca, to po pierwsze. Odpowiednia dieta, mniej nadużywania alkoholu, papierosów i tak dalej. Kobiety no, statystycznie mniej nadużywają tych środków jak właśnie alkohol czy papierosy i dlatego statystyki pokazują, że ta przeżywalność jest dłuższa. Ale jeszcze oprócz tego stres, tak, i wszystkie choroby związane ze stresem, czyli wszystkie e, układu krwionośnego, to niestety częściej występuje u mężczyzn. E, to oni, statystyki pokazują, że to oni częściej zachorowują na te choroby, częściej e, nie zgłaszają się nawet do lekarza z tymi chorobami. Więc to powoduje, że kobiety żyją dłużej. E, dobrze. To już wiemy, ale słuchajcie, teraz przechodzimy do tego wykresu, o którym Wam mówiłam, czyli ta słynna piramida. Co to takiego ta piramida jest? E, już Wam to pokazuję. Zobaczcie, to jest taka e, najzwyklejsza piramida, która e, pokazuje nam przede wszystkim wiek ludności, czyli ten środeczek, zobaczcie, to jest podział wiek, tak, tutaj macie zaznaczony, to jest wiek ludności. Dolne osie to są osie, które pokazują nam ilość ludności. Po jednej stronie będą to kobiety, a po drugiej, przepraszam, tu kobiety, tu mężczyźni, tak? A te wykresy to są słupeczki ilościowe, pokazują nam, ile jest w danym wieku, czyli zero przecinek cztery, ile i tak dalej, tak? Po jednej stronie kobiety, po drugiej mężczyźni. I jeszcze mamy tutaj, słuchajcie, Pokazane dwa kolorki. Tutaj na przykład pokazany jest kolor zielony i pomarańczowy. O czym on świadczy? To są nadwyżki, czyli porównanie prawej strony z lewą i ile jest z drugiej strony więcej, tak? Czyli te nadwyżki pokazane są kolorami. No i na tyle, jeśli chodzi o taki wykres. Już teraz sobie zobaczymy, jak takie wykresy mogą wyglądać. Mogą być takie szczuplutkie, zobaczcie jak tutaj na przykład. Mogą być takiego kształtu beczki, mogą być jeszcze takie wydłużone. I o czym to świadczy? Już Wam mówię. Jeżeli wykres jest zbliżony do takiego trójkąta bardziej, to świadczy o tym, sami wiecie, że w, do, w dolnej partii ma więcej ludności, a w górnej mniej, czyli więcej jest ludności młodej, dzieci jest więcej, a mniej jest ludzi starszych. Od razu widać po takim piramidzie, że w tym społeczeństwie rodzi się dużo dzieci, ale wieku starszego dożywa już niewiele. Czyli coś tam musi się dziać, no nie ma takiej opieki medycznej, nie ma takiej dobrej sytuacji, że ci ludzie starsi nie dożywają tak długo, ale za to jest plus tego, że rodzi się więcej dzieci, czyli perspektywy dla tego kraju są, tak? I jest dużo ludności młodej, nie tylko przewaga starszych. A tutaj, zobaczcie, jest piramida wieku typowo społeczeństwa starzejącego się, czyli ludności w wieku starszym powyżej pięćdziesiątego roku życia będzie dużo, a ten, ta podstawa będzie wąziutka, czyli jest tu mało dzieci, mało dzieci się rodzi. A wiecie, że to dla żadnego kraju nie jest chlubą, to jest w przyszłości kłopot, tak? Mało dzieci, oni później za kilka lat będą w środku, więc zaczyna być problem, ich jest malutko, tak? Będą ekonomiczne problemy dla tego kraju. Więc lepiej mieć piramidę, gdzie każdy przedział wiekowy ma odpowiednią ilość osób. Dobra, a teraz omówimy dla Polski, jak to będzie szczegółowo dla Polski. Zobaczcie, tą piramidę może Wam tutaj przybliżę i omówimy na jej podstawie. Zobaczcie, to jest piramida dwa tysiące osiemnasty rok dla Polski. Jeszcze troszkę może niżej. I co możemy, jakie wnioski wysnuć na jej podstawie? Oczywiście widzimy, że tu są lata, tak, czyli ludność wiekowa, najmłodsza na dole, najstarsza u góry. Podział na kobiety, mężczyźni, mężczyźni z tej strony, kobiety z tej. No i widzimy na przykład po pierwsze, że mamy nadwyżkę mężczyzn, czyli tak statystycznie jak powinno być, rodzi się nieco więcej chłopców, ale ta nadwyżka trwa, tak jak Wam mówiłam, do około pięćdziesiątego roku życia. Powyżej pięćdziesiątego już jest odwrotnie, nadwyżka kobiet, tak, czyli babci więcej niż dziadków. To po pierwsze z tej piramidy widać. Po drugie, ważna sprawa, macie różne kolory. To są takie kolory tutaj podzielone do osiemnastego roku życia, powyżej osiemnastego do sześćdziesiątego i sześćdziesiątego piątego roku życia, I znowu mamy kolor pomarańczowy, a tu zielony. Co oznacza? Zielony to znaczy jest to wiek produkcyjny. Ci ludzie pracują w różnych zakładach, mają swoją działalność. Z ich pracy odkładane są pieniążki w państwie na po pierwsze zapewnienie całej, całego, całych spraw, które są potrzebne, czyli utrzymania dzieci w szkołach, emerytury dla tych dziadków, którzy teraz odpoczywają zasłużenie na emeryturze, tak? Czyli ta grupa środkowa pracuje. I uwaga, to jest tak zwana grupa produkcyjna, a to jest grupa przedprodukcyjna, a ta grupa to jest poprodukcyjna, czyli powyżej sześćdziesiątki. Tak? Tu mamy różnicę, bo różnie przechodzą na emeryturę kobiety, a różnie mężczyźni. Dlatego tu jest różnie zaznaczone. I te, ta grupa zielona dla każdego kraju jest istotna, bo ona musi być w odpowiedniej ilości. Nie może jej być zbyt mało, bo nie będą w stanie utrzymać dziadków na emeryturach i dzieci w szkołach, więc bardzo jest to ważne. A jeżeli będzie tak, że w kraju rodzi się mało dzieci, to za te dwadzieścia lat, kiedy one będą już musiały zarobić na resztę społeczeństwa i będzie ich zbyt mało, to nie będzie na wypłatę emerytur czy gorszy, gorszą obsługę i opiekę nad młodszymi. Więc tutaj jest problem, tkwi, tak? W tej podziale na te trzy grupy, że wszystko powinno być w normie. Dobrze, czyli tutaj z tej piramidy to wiemy. Jeszcze bardzo ważna, istotna sprawa, czemu w Polsce mamy takie zachwiania, czyli takie, zobaczcie, nie jest to jakoś unormowane, nie jest to równiutki trójkąt czy równiutka beczułka, tylko takie fale. Te fale wynikają, tak jak Wam mówiłam, z tego, że są okresy, kiedy jest więcej ludzi, rodzi się więcej dzieci, a są okresy, kiedy się rodzi mniej dzieci. Tak zwane niże i wyże demograficzne. I pierwszy taki niż miał miejsce w czasie drugiej wojny światowej. Bo zobaczcie, to są ludzie, którzy obecnie mają siedemdziesiąt pięć lat mniej więcej, około tego wieku, tak? Czyli jak sobie odejmiemy od roku dwa tysiące dwudziestego siedemdziesiąt pięć, to nam właśnie wyjdzie czas wojenny, czyli tutaj w czasie wojny rodziło się mało dzieci. I stąd tutaj mamy ten niż, tak jak Wam wcześniej mówiłam, czas niepokoju, nie wiadomo co będzie, więc nie zdecyduję się teraz na dziecko. I tak to wyszło, że ten, tych, tych ludzi z tego okresu jest mało. I później te dzieci, jak dojrzały, rodziły swoje dzieci, to znowu tych dzieci było mało. Więc znowu zobaczcie, za około dwadzieścia pięć lat mamy następny niż, tak? I ten niż, uwaga, zobaczcie, on się powtarza znowu tutaj, tak? Czyli kolejny, to są tak zwane echa tego niżu. Kolej, za kolejne dwadzieścia pięć lat mniej więcej, kiedy grupa, która jest niewiele w społeczeństwie, zaczyna rodzić, to znowu jest mało dzieci. Tak samo z wyżami. Wyż, tak jak mówiłam, to był czas powojennej radości, kiedy się wszystko unormowało, rodziło się dużo dzieci i później Jeżeli tych dzieci jest dużo, to ich dzieci też jest dużo i ich wnuków też, tylko że tutaj dochodzi jeszcze nowoczesny styl życia, to, że robimy karierę i mamy już całkiem inne myślenie. I zobaczcie, ta piramida, te wyże już nie są takie duże, te wyże są coraz mniejsze, a niże niestety są głębokie. I to jest problem dla polskiego społeczeństwa, że tak jak większość krajów europejskich zaczynamy się starzeć. Nie przybywa tej ludności tak dużo, a ludność starsza żyje coraz dłużej. Wiek, tak jak Wam powiedziałam na początku lekcji, wiek ludności starszej się wydłuża, więc więcej pieniążków trzeba na opiekę, a rodzi się mało dzieci, więc z czasem, za te dwadzieścia lat, jeżeli sytuacja się nie poprawi, to na pewno mogą być takie efekty, że będą niższe emerytury i słabsza opieka, bo po prostu na to nie, nie będzie funduszy. Więc to jest ten skutek tego nierównomiernego podziału. Tak, to jest na podział, podział na te grupy bardzo istotny. Czyli myślę, że mi się udało tu powiedzieć Wam co nieco ten podział na grupy, a zobaczcie, jak było kiedyś, jak jest teraz. siedemdziesiąty piąty rok. Tak wyglądała piramida w Polsce. Czyli zobaczcie, takie brzuszki bardzo wyraźne. Tu przechodzą te brzuszki dalej, bo oczywiście piramida jest ruchoma. Co kilka lat dodajemy nowe wykresy i z góry, i z, z dołu uciekają, z góry oczywiście uciekają nam, ale z dołu dodajemy nowych urodzonych i się to wszystko przesuwa nam w górę. dziewięćdziesiąty piąty już zaczyna, zobaczcie, być taki kryzys urodzeniowy i tutaj pogłębiony ten kryzys urodzeniowy i nawet troszeczkę odbicie, bo ta fala nam tutaj to daje wyżowa odbicie, to echo, ale już nie jest ono zbyt wielkie, to echo, tak? Czyli tak to wygląda. Słuchajcie, tak jak Wam mówiłam, rząd stara się wszelkimi metodami, żeby zwiększyć nam przyrost, żeby rodziło się więcej dzieci, czyli pięćset plus i inne programy, ale tak naprawdę zauważalne na razie efekty nie mamy. Jeszcze chciałam Wam pokazać, że gdzie Wy jesteście na tym wykresie, czyli zobaczcie, Wy jesteście około tu trzynastu lat, powiedzmy, to jesteście na wykresie mniej więcej w tym miejscu, czyli jesteście z niżu demograficznego, tak? Bo tych, w tym zagłębieniu nieco już troszeczkę przed górką, ale jednak w niżu demograficznym. Jedyny plus dla Was, że będziecie mieli łatwiej dostać się gdzieś do szkół, bo wiadomo, że w Waszym pokoleniu będzie mniej, mniej, mniej liczebne są te pokolenia, więc mniejsza konkurencja na rynku pracy i na rynku studenckim. Dobrze, czyli udało nam się omówić. Zróbcie sobie notatkę jak zawsze. Pozdrawiam gorąco i do zobaczenia. A, jeszcze jedno zapomniałam, słuchajcie.
Kto oglądał bacznie film, to prześle mi może takie hasło, jakiś klucz, żebym ja wiedziała, że oglądał film do końca, to prześle mi klucz biały motyl. Także na Librusie przesyłajcie, bonusy dla Was też czekają za to. Także za oglądanie solidne do końca, cierpliwie. Pozdrawiam.